Szturm. Operacja Metro. I tu jest szturm i Conquest pewnie. Conquest mały. I tak zagram snajperem. Deal with it, bitch. A nawet wezmę razy sześć scope'a. I może... Może bym wziął jakąś inną broń na pewno. Coś w... L dziewięć sześć? M czterdzieści. O, i od razu jest to, co trzeba. A na lufę nic. Płyniem. Ból, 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 ból. Ale zasuwam, ja pierdziu. O kurde, koniec mapy. <laughs> Ja pierdzielę. O no, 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 no. O kurde. O lol. Miał taką dobrą pozycję. No to <laughs> za kamieniem byłem, no kurde, jeszcze heada mi trafił. Super, każdy kto chce może wejść do mojego klanu. L dziewięć sześć jest takie se. O lol, gdzie ja jestem? No nie, źle się zespawnowałem. Ej, ale ten headshot to był słaby trochę. Jakim cudem mnie trafił? W ogóle czego mnie? Tam jest cała inna ekipa. O kurde. E, lol. No nie. Co tam jest? Albo gdzie lepiej? Dobra, to ty idź. Zasadź. Lol. No, przecież on tam jest. <laughs> A teraz skocz tu. O kurde. Hehehe. Super, C cztery. Dalej nie mogę tu skoczyć, no do cholery, jasnej. O lol. Tej ściany. Tu, ona tu jest czy nie ma? Lol, zginęli tam na tyłach. Ale to jest nasz. Kurde, nie wiem. Nie chce mi się iść na tyły. Gdzieś tu musi być snajper. Raczej. Chyba. No nie wiem. Pusto tu jakoś.
Po prostu coś wybucha, ale tak nic nie widać. Eh. Lol, pierwszy. Co ty robisz? Nie wiesz, jak się idzie? A mam. Ciekawe, czy ktoś tam kampi. Fuck. Dobra, on sprawdzi to za mnie, że nie. No nie. Ale fart, że tam była jakaś kolumna. No. O kurde. <laughs> Nie, to mogłeś go zostawić, żebym go zabił. Ja tu tylko asystami żyję. Dawać to kurwa sanitariusza. Nie. Myślisz, że ktoś to zrobi? No, zmienili tutaj to metro na gorzej według mnie. Nie ma już tych takich fajnych tu miejsc, żeby się schować. Szkoda trochę. No nie. O lol. Pudełka są jakieś słabe. B F trzy jeszcze dłużej trzymały.
Żołnierz wroga, ostrożnie!
No. No.
Żołnierz wroga, ostrożnie!
Czy oni muszą się ruszyć akurat jak na nich przyceluję? Ale na mnie celują na pewno. No fuck. No to... Nie, uciekł mi. Jaki shit w ogóle. Wiedziałem, że tam kampi. Nie żeby coś. Wow. Oh shit, powinienem trafić, ale... Nie. No wchodź tu, kurwa mać, no. A pierdolę, co za gówno. Skakuj do środka, a nie. O, pięć killstreak, dominating, no. Zesrał mu się killstreak. Skoczyć nie mogłem, o.
Do wszystkich, zauważyłem wrogiego K M-istę, odbiór.
<laughs> Nie, trzy H P miał, to powinno w niego wlatywać jak w nic. Jak w masło. Okej, jestem. Za chwilę. Restartuję. O, okej. Nic mnie nie ominęło na pewno. No pff. Złodzieje fragów. A teraz siada. No i już nie. <laughs> Lol, jakiego mi siada. No weź się połóż bardziej. Ja pierdzielę, co to jest? Mnożą się z niego supporty i... O żal. Nie. Biorę coś, co strzela jakoś. M P. Serio? Tyle łażenia. Każdy planuje kupić B F cztery na P C. Ja mówię, że to gówno, no ale to róbcie co chcecie. Zrozumiecie, jak zagracie według mnie. No ja zostawię to. Nie pora na spawn beacon. Nie uda nam się z brawo. Tym razem. No ci. To też żart. Tam nie... Jezu, czy, czy, czy tam wszystko mi ginie po drodze? Czemu nikt nie idzie zasadzić? Jesteśmy idealnie ustawieni. Byliśmy już, jak zginęliśmy, to nie. Ło, ale to było ciężkie.
Lol. To było takie. Nie wiem, gdzie są. Nasi powinni to... No nie no, oni nawet tego nie potrafią zrobić. Czy wy coś potraficie tu... Aj. Nie, nie uda się. No, <laughs> co za buraki. Cel rozkrojony. Nie. Lol, mojego beacona też rozwalili. No co za buraki, ja pierdzielę. Gorszych graczy nie widziałem. A ten z tłumikiem strzela, no bo ma... jakbyśmy się co najmniej ukrywali. Wychyli ten kolo głowę. To znacznik to mnie nie interesuje. Głowa. No to biegnę. Oby mnie osłaniali ci snajperzy. Ja widzę, że gówno z tego wyjdzie. Po tym jak nasz zginął, to na pewno. Gdzie on wychyli? Tam. Dwa razy trzeba w niego trafić, to jest żart. The fuck? Trafiłem w niego. Ja pierdzielę. To jest... <laughs> Jak blisko musi być, żeby zginąć? Kurde, no. Hit marker, ale fajnie. Lol, biegam po szynie. O lol, on zginął. Myślałem, że nie. Z tej odległości nie zginął. Co on dostał? dziewięćdziesiąt trzy asyst, no jasne. Dalej nie wiem, co w szyję? Takiej snajpy? No nie.
Żołnierz wroga,
Ja pierdzielę. A to dziwne. I tak o, jak będę ustawiony, też mnie zabiją.
Was wrogiego K M-istę, zachowajcie ostrożność. Odbiór.
Hmm. Deska jest dziwna. O kurde, no bez przesady, no. Żeby mnie tak trafiać. jedenaście hit point. <laughs> Ale nie, no bo każdy mówi, że to jest jak B F trzy. No to dlatego wytykuję błędy, że tak nie jest. Znaczy błędy, różnice. Ale jak ci się może grać wybornie? To jest szrot. Się nie gra wybornie. Wybornie to się gra w B F trzy. Nie, to w, nawet w to nie gra się wybornie. Tam jest przygwożdżenie i słaby netcode. Oh shit, a to trafiłem? Serio? Super. Będzie tu przede mną jeden. Ale chyba już zginął. Nie wiem, gdzie teraz kolejni będą. Fajnie. Ho, jak to nie było w głowę, to ja nie wiem. To. Czemu tu nikt nie wychodzi? O, już idą. O kur... Oj. Ej! Jakim to... Animacja od tyłu to było, ja pierdolę. Oni wszystko porównali, z, znaczy próbowali ten, połączyć z B F trzy. Nawet jest ten, jeden D M R, który jest praktycznie identyczny. To uzbraja. No nie ja. No lol. Ta, a to nie jest od tyłu? No to kurwa, gratuluję. Znajfowali mnie, nie mogę. Nie mogę być refnięty. To nie jest kwestia przyzwyczajenia, tu się gra do dupy. Gdzie jest brawo? Tam jest brawo. <laughs> Tak długo stał w miejscu. No. Dobra, chuj. Uży... Użyłem się.
No nie, ta kasa była jakaś niezniszczalna. Ale to nie jest o przyzwyczajenie, to po prostu się źle gra. Jak ja zaczynam pierwszy strzelać, mam lepszą broń, a ja i tak zginę, a wszystko leci w przeciwnika. No super, niezniszczalna głowa. O, wreszcie.
Mam tu wrogiego żołnierza.
Bronie za bardzo strzelają w punkt. Dlatego jak zobaczycie kogoś zaznaczonego, to już strzelacie w niego sprayem i jakoś trafia. Za szybko się tu ginie przez to.
Widzę wrogiego K M istę. Zachowajcie ostrożność. Odbiór.
<clears throat> Zabił go, nice.
Masz naboje, przydadzą się!
Lol. Ciągle tu stali nagle, nie? Serio? Ale mój jest w tym budynku. Już go nie ma. Super, nie no. Ili jakiś mało. I on kampi w tym budynku teraz, super.
Ale head glitch stąd. LOL. LOL. Refnij. Nie, nie refnij. O chuj. Ale to nie jest tak inna gra tak bardzo. Nawet movement jest ten sam. Jak strzelam z broni pierwszy i ta broń jest lepsza, to on powinien zginąć matematycznie i w ogóle pod każdym względem. I wtedy nagle ja ginę i nie rozumiem dlaczego. To, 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 to kurde było? Skąd on się tu znalazł? O kurde, złe. Jest! Uratowałem M-koma. Strzelałem z A E K do kolesia, który ma auga. Wszystkie naboje leciały w niego. Znaczy, nie, może nie naboje. Celownik był ciągle na nim. I oboje nie ruszaliśmy się. I co to miało być? Wszystko... Nie, nie miałem hitmarkerów. Po prostu zginąłem od razu. A oboje mieliśmy pewnie sto H P. Znaczy ja miałem sto H P, nie wiem ile on miał. Dobra. Spróbujmy teraz trochę B F trzy. Pogram sobie czymś, żeby potrenować ten. E, jak to ten się nazywa? Um, Burst Fire. Pogram sobie